Hejka, zapraszam Was na odcinek, na który czekałam od początku tego roku. Czekaliśmy od początku tego roku. Na razie jestem sama, tak jak widzicie. W dalszej części tego filmu oczywiście dołączy do mnie Piotrek. A dzisiaj, słuchajcie, będziemy pakować się na nasz wyjazd wakacyjny. Ja już z niecierpliwością stwierdziłam, że po prostu w dzisiejszym dniu spakuję sobie kosmetyczki. A dlaczego kosmetyczki? Dlatego, że my i tak kupiliśmy wszystkie kosmetyki jakby na nowo, bo większość mi się już pokończyła, kremy mam już na wykończeniu. Uważam, że spakowanie teraz tego do kosmetyczek będzie ok. A jeżeli chodzi o pakowanie walizek, to myślę, że będziemy to robić tak dwa dni przed wylotem, dzień przed wylotem, coś takiego. Ja sobie taką kosmetyczkę zamówiłam na Temu. Ona dosyć fajna, bo jest ona pojemna. Ma ona właśnie tutaj takie dwie duże przegródki, do tego po środku ma taką, wiecie, malutką zapinaną kieszonkę, gdzie można sobie, nie wiem, schować jakąś nawet biżuterię i ja chyba właśnie na to sobie tą kieszonkę przeznaczę. Piotrkowi <laughs> zamówiliśmy właśnie taką, ogólnie myślałam, że ona będzie większa, nie jest ona zbyt duża, ale mam nadzieję, że tam się zmieści. I też jeden minus jest taki, bo odpadł ten dzyndzelek, e, więc tak ciężko się ją otwiera, trzeba tutaj wsadzić palucha, ale można jej po prostu do końca nie zamykać i wtedy będzie mu na pewno łatwiej. Ona jest cała, a druga jest, słuchajcie, jeszcze większa, więc to naprawdę są wszystkie, aż ciężkie to jest. Ja właśnie tutaj mam, akurat to jest lista Piotrka, ale tu włączę na razie swoją. Mam tutaj właśnie wszystko zapisane ładnie, nie wiem, czy wy to widzicie teraz. Dobra, tak chyba będzie nam najwygodniej, bo ja wam powiem szczerze, że ja już tutaj nie mogłam znaleźć dobrego miejsca na to, bo jest strasznie gorąco od tych lamp. Krem na dzień i na noc. Ja akurat krem na dzień i na noc mam z CeraVe, więc sobie tutaj taki też zapakuję. Jeżeli chodzi o mój S P F, to ja sobie akurat biorę ten z Dermiki. Teraz płyn do demakijażu. Taki, on jest troszeczkę mniejszy, ale no też nie jest za mały. Mydełko do demakijażu. Ja ogólnie używam takie z Wandy. Tak się wycwaniłam i stwierdziłam, że sobie właśnie je dam do małego pojemniczka po takim kremiku. Waciki, bagietki. O! Mogę wziąć całe i wezmę sobie po prostu do, słuchajcie, tego, mm, do walizki po prostu, więc sobie na razie rzucę tam. Serum na dzień i na noc to muszę sobie przynieść z góry, bo właśnie tutaj go nie mam. Acnederm, to tu już mamy, szukamy sobie. To Acnederm chyba sobie schowam tutaj tak z boku. Maseczka do ust, też właśnie się taką zakupiłam. Maszynka do golenia. To są moje maszynki. Tu są ogólnie trzy maszynki, bo też są Piotrka, więc ja sobie po prostu biorę swoją. Ogólnie już mam męskie maszynki, więc nie, jeżeli teraz się zdziwiliście, czemu to jest męska, bo ja właśnie bardzo lubię męskie. Okej, szczoteczka też sobie gdzieś tutaj właśnie ląduje. Termoochrona do włosów, czy ją tutaj zmieszczę? Hmm, hmm, hmm. Ogólnie, bo ja zapomniałam jeszcze o jednym S P F-ie, bo ja mam jeszcze jeden S P F właśnie taki, taki delikatny pigment brązowy i właśnie go bardzo lubię, więc on też oczywiście ze mną leci. Wkładki i podpaski. Muszę właśnie dzisiaj kupić jeszcze tampony, a jeżeli chodzi o wkładki, To właśnie nie wiem, czy sobie je wyciągnąć i gdzieś tutaj je schować, bo mogłabym też je schować w sumie tu. Jeżeli chodzi o Piotrka, to udało mi się właśnie tutaj schować jego S P F, dwie maszynki do golenia, szczoteczkę, schowałam właśnie naszą pastę. Tutaj jest guma do włosów i jest jeszcze krem właśnie taki na noc Nivea. Powinnam do niego schować właśnie piankę do golenia i dezodorant i chyba perfumkę. Ale no stwierdziłam, że już nie będę jej wymęczyła tej kosmetyczki, ona i tak jest dosyć mała, więc po prostu takie rzeczy pójdą osobno do walizki, też tak może być. Jeszcze tutaj dopakowałam sobie do takiej mojej kosmetyczki z Guessa. Ja ją ogólnie mam do jakichś takich, jak robiłam dziewczynom brwi i tak dalej, to to wszystko woziłam. I właśnie tutaj jeszcze wszystko sobie zapakowałam, między innymi teraz dla was to wszystko powyciągam. Krem do ciała, taki po prostu do smarowania. To jest akurat żel łagodzący. Taki wiecie, jak po opalaniu coś nam będzie, ta, coś nas będzie piekło i tak dalej. Oczywiście krem do opalania, kolastynka. Tutaj właśnie dla Piotrka żel pod prysznic. No i żel pod prysznic dla mnie. Jeżeli chodzi jeszcze o szampony, takie rzeczy, no to myślę, że właśnie to już schowamy sobie do walizki, chyba że coś tutaj się jeszcze zmieści, ale to już zobaczymy, jak będziemy mieć walizki.
Wakacje!
Zostało mi do spakowania jakieś takie spineczki i właśnie muszę pokazać biżu. No i oczywiście okulary.
Wszystko?
Nie, no nie wszystko, oczywiście, że nie. Więc ja to wszystko sobie teraz spakuję do tej jednej kosmetyczki. I ogólnie jest to kosmetyczka z wojska, ponieważ y, może wam kiedyś Piotrek opowie swoją historię, ale...
W P. Wirtualna Polska.
Ale jeżeli nie, no to po prostu zostawmy to bez komentarza. A jest to taka... I nie mogłam znaleźć swojej fajnej kosmetyczki w serduszka, takiej ładnej. Więc no niestety musimy się taką...
Wielka szkoda.
Chyba wezmę sobie te swoje kolczyki, to są moje jedne z ulubionych i tak szczerze chyba przystanę na tych. Na pewno wierzysz chyba sobie to, pamiętam. Bo ty kupiłeś w Grecji, tak?
Tak, to ja ogólnie kupiłem to w Grecji.
Oczywiście to są moje muszelki, które też muszę wziąć. Na pewno sobie tą spinkę, bo specjalnie ją kupiłam na wakacje, więc fajnie by było. Muszę wziąć też taką klamrę, dlatego że ja sobie szczypiam często włosy, na przykład jak umyję je, więc to jest na pewno kluczowe. Wezmę sobie taką właśnie, nie wiem, jakąś jedną gumeczkę czy coś. Jeszcze Piotrek sobie przypomniał, że właśnie chce wziąć swój ulubiony łańcuszek, więc ja ci go, kochanie moje najdroższe, chowam do tego, dobra?
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me.
Moja dziewczyna.
Jeszcze raz. Moja dziewczyna patrzy często w oczy me.
Taki update'ik, że schowałam właśnie tutaj te muszelki, schowałam biżuterię, tu właśnie Piotrka łańcuszek ten i schowałam po prostu moje wszystkie gumeczki, które potrzebuję. Potrzebuję jeszcze gumeczkę na noc, ale to ją schowam przed wyjazdem. A jeżeli chodzi o te okulary, to po prostu bez sensu je tutaj też zamykać, bo te pudełka są duże, więc po prostu tak w pudełkach damy je do... w ciuchy wsadzimy.
No.
Pomiędzy ciuchy. Dobra, widzimy się jutro.
Bye!
Pakujemy się teraz do walizki, czyli najgorsze co może być.
Drineczki! W ogóle kupiliśmy jeszcze dzisiaj taką poduszkę z Pepco. dwanaście złotych.
Może ja wam pokażę, co biorę, a później będę sobie sama to składała. Więc tak, biorę tą z Temu. Jeżeli chodzi o sukienki, to biorę jeszcze taką białą, bo uważam, że spoko też do opalenizny taka biała będzie wyglądała. Taką długą Ona jest taka serio długa. Ja ją gdzieś kiedyś na promocję dorwałam w Sinsayu. Jeszcze taką, to jest akurat moja ulubiona wakacyjna sukienka, bo ja jej w Polsce w ogóle nie noszę, dlatego że ona strasznie prześwituje, wszystko w niej widać. I stwierdziłam, że jednak jej nie daję do prania, bo miałam ją raz na sobie. W ogóle nie śmierdzi. Nie śmierdzi, co nie?
Nie.
Pewnie ją tam raz na wakacjach ubiorę. E, biorę też taką, mm, nie wiem, znaczy to w sumie jest sukienka, taka dwuczęściowa sukienka. To jest taka, że tutaj sobie zakładacie taką górę. I dalej jest właśnie taka wycięta spódnica. Taki komplecik, też go w tamtym roku miałam i jest super. Spódniczka i do tego taki topik. I jeszcze wracając do sukienek, bo jeszcze mam jedną sukienkę. To jest akurat nowa sukienka z Bershki. Totalna miniuwa, więc idealnie też mi się wydaje, że tam się sprawdzi. Jeżeli chodzi o komplety, to ja sobie ostatnio stworzyłam taki komplet sama. Właśnie tą spódniczkę i też mam gdzieś zdjęcie w tym, tą spódniczkę i właśnie taki topik do tego. Ale ja serio stwierdzam, że ja tego za dużo biorę. Chodzi o spodenki, to biorę takie zwykłe. Też mam je na lewej stronie, ale już wybaczcie. I biorę też takie szare, ale te szare biorę ze sobą do mm, torebki, bo od razu sobie przebiorę po prostu jak tam przylecimy, bo pewnie będziemy chwilę czekać na pokój, więc akurat e, nie będzie mi się dupka <laughs> pociła. Biorę taką zwykłą spódniczkę, ja ją mega lubię nawet na strój kąpielowy szybko zakładać jak wychodzę, więc ona jest mega wygodna, nawet jak nie tak do chodzenia, to właśnie do stroju, ale też do wszystkiego, każdy top do niej pasuje, więc też właśnie fajnie. Zwykłe czarne kolarki. Wezmę sobie takie jeansowe spodenki, zwykłe czarne. Każde wakacje z nimi. Beżowy top do wszystkiego zawsze fajnie. Dalej też zwykły czarny top, <laughs> różowy top, żeby było trochę ciekawiej czasami. E, brązowy topik, a tu już wchodzimy na inne. To są chyba moje dwa ulubione w ogóle kroje topów. Albo lubię taki, albo właśnie taki. Taki sam jak ten brązowy mam biały. I jeszcze taki sam jak ten biały wzięłam sobie czarny. Potrzebuję wybrać stroje. Na pewno wezmę sobie narzutkę na strój. Mam taki zwykły czarny, klasyczny. Ja nie będę wam ich wyciągała, jeżeli chcecie, to idźcie na TikToka. Tam pokazywałam wszystkie stroje. Czerwony specjalnie kupiłam, więc też na pewno ten czerwony wezmę. Kolejny czarny i on jest już taki troszeczkę inny. On ma, on jest też tak, jest taki bardziej taki bajerancki, więc go też na pewno. Różowy. Skoro mówisz, że cztery stroje, w sumie białego jeszcze nie miałam. Różowy już w sumie miałam. Zamawiałam specjalnie pod niego stanik, więc chyba wezmę sobie biały. Ja chciałam jeszcze schować sobie torebkę, więc też ją chyba sobie właśnie tutaj o, schowam. Dobra, wróciłam teraz z klapkami. Jeżeli chodzi o klapki, to biorę sobie takie czarne, takie bardziej eleganckie, czyli do sukienek. Biorę też takie i na odwrót, e, beżowe, więc też fajnie, bo nawet do jakichś beżowych sukienek czy coś. No i klasyczne czarne takie na Na basen, na plażę i w ogóle takie nawet na śniadanko czy coś sobie pójść. Buty schowane, tutaj właśnie jeszcze jakieś resztki e, rzeczy, które po prostu nie zmieściłam do kosmetyczki, czyli odżywka do włosów, e, kulka pod pachę, mm, moja ulubiona mgiełka, jakieś tam właśnie wkładki, bo już nie wyciągałam. Nie wiem, czy okresu nie dostanę, więc lepiej było wziąć całe. E, chusteczki nawilżające, waciki. No to jest właśnie moja kosmetyczka z tą pielęgnacją, którą pakowaliśmy. Sobie jeszcze schowałam dwie maseczki, schowałam sobie tak po prostu woreczek na brudną bieliznę. O, lusterko tak między ciuchy właśnie schowałam sobie, tam jest jeszcze torebka, jakaś druga na przebranie i druga ta kosmetyczka z biżuterią, ze spinkami. No, tu są stroje kąpielowe i narzutka.
Widać, widać mnie?
Widzicie?
Widzisz mnie?
Widzicie?
Ja się w ogóle cieszę, że lecimy na ten wyjazd, ponieważ tutaj jest deszczowo, przez cały tydzień będzie lać, a my będziemy na wakacjach odpoczywać, więc...
No.
E, fajną koszulę mam, taką elegancką kupiłem w Sheinie, czy to było z temu, Paula?
Shane.
No, mamy spodeneczki, kupiłem takie spodenki z New York, New Yorkera, przepraszam. Koszuleczka ładna, elegancka, biała. Spodeneczki, koszuleczka, cyk. Dobra, tak, koszuleczka. O, moja ulubiona koszulka, którą kupiłem dwa lata temu w Grecji. Alfa, cyk. Koszulka z Pepe Jeans, cyk. No już nie chcę się obracać, no.
No, dobra, okej.
Z New Yorkera kolejna koszulka.
I tak zaraz ja będę musiała to obracać na lewą stronę.
O, fajne spodenki kupiłem za osiemdziesiąt siedemdziesiąt złotych w New Yorkerze. No i taka fajna polówka.
Kiedy lecimy?
Polówka, jak to koszulka?
To jest taka koszula, koszulka, no taka nie wiem, jak to nazwać, ale...
Pol koszula polówka. No. I to wszystko. Szybko, jasno i na temat. No i oczywiście pokażę wam, jakie klapki biorę do siebie. Biorę takie z Sinsaya i takie z Sheina, nie?
Ja mam czerwony strój i specjalnie kupiłam czerwony strój i tobie czerwone kąpielówki, więc o to chodzi.
Ale
Żeśmy byli sweet couple.
takie a la Ken.
Tak, one są mega fajne, my wtedy pamiętam, że w tamtym roku chodziliśmy ja w różowym stroju.
A to też z Sinsaya w ogóle, tak? To i to jest Sinsaya?
Tak, wszystkie są z Sinsaya. Nie, tamte są z Sheina czerwone.
Aha, aha, aha. No. Klasyka też z Sinsaya.
Tak.
Czarne kąpielówki. Tutaj mam swoje ciuszki, spodenki, koszulki. Po prawej stronie mam piankę do stylizacji włosów, gacie po tacie, okulary przeciwsłoneczne,
A i tu są jeszcze kąpielówki.
ręczniki plażowe, klapeczki, no moja kosmetyczka, tam są jakieś pierdółki, nie? Yy, gąbka do mycia i, i, i twoja kosmetyczka.
Nie, to są nasze wspólne takie do ciała, S P F i tak dalej, i tak dalej.
A ja myślałem, że no to twoja głównie kosmetyczka.
Nie, no nie, no przecież tam są S P F-y, kremy do ciała, krem łagodzący, żele pod prysznic, żele pod prysznic, yy, szczoteczki.
Ja tyle rzeczy nie mam, kochanie.
Już skończyliśmy. Zrobiłam Piotrkowi brawki i sobie też zrobiłam henną.
A twojej mamie zrobiłaś.
Więc nawet mamie zrobiłam, więc naprawdę dzisiaj to po prostu, ja nie wiem, tak o dzień, tak spierdzielił, że masakra.
Ale...
Bo następny vlog już będzie wakacyjny, ale to jak wrócimy z wakacji.
Dokładnie.
Czyli on będzie gdzieś, myślę, w połowie lipca. Jeszcze zanim go zmontuję.
No, coś takiego.
No.
Widzimy się w następnym roku, już będzie już wakacyjnie, nie?
Tak. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!